Cześć, dzień dobry, witam się z Wami w środę. Wy to widzicie w środę, ale ja to nagrywam w sobotę. Jak dobrze myślę, bo kolejny filmik, który dla Was się teraz będzie buferował, to będzie filmik, który zobaczycie w poniedziałek. Także tak, ten w środę. Ja oczywiście jak zwykle jestem na nogach od godziny 3 rano. Teraz mamy godzinę 10:25 i mówię, kurde, czas się troszeczkę do Was odezwać i przywitać się i zacząć jakoś ten dzień. Wczoraj skończyłam jedną książkę, zaczęłam czytać drugą. Dzisiaj ją zaraz skończę, zacznę pewnie czytać następną, także dużo się dzieje. Zdążyłam posprzątać całą kuchnię, cały salon, pozmieniałam sobie już poszewki na poduszki, ale powiem Wam, że no niestety jednak nie pasują do siebie te, które zamówiłam Shein, Shein, nieważne, dalej nie wiem, jak to się dosłownie poprawnie wymawia, ale już sobie zmieniłam na świąteczne, także będę musiała sobie domówić, bo nie wiem, gdzie są z tamtego roku, nie mam pojęcia, gdzie są tamte poszewki, także domówię sobie, dzisiaj złożę zamówienie, bo znalazłam i tak, w ogóle zobaczcie, bo w ogóle znalazłam fajną sukienkę na święta. Zobaczcie, to są właśnie te dwa naszyjki od nich. Wyglądają całkiem, całkiem sympatycznie. Słuchajcie, mam tutaj, nie pokażę Wam, ale posprzątałam tu ten stół, nie wiem, chyba Wam mówiłam na poprzednim vlogu. Jest ten czerwony obrus, który Wam pokazywałam z Funciaka, świetnie wygląda, pięknie kalendarze się prezentują i już po prostu, jak one były pod tymi schodami, to mnie nie kusiły, a teraz jak są tak wyłożone i czekają, żeby otwierała, to już się faktycznie nie mogę doczekać. Praktycznie stół mam już w świątecznej dekoracji, tylko że chcę też kupić jeszcze jeden obrus, bo ja mam pod stołem jakby różne pierdoły i chciałabym to zakryć, także będę chciała jakiś długi obrus kupić. Window LED zrobione, tutaj jest wszystko zrobione. Kocyk zmieniłam Busterowi, bo Buster ma czerwony koc na święta. Będę chyba musiała kupić dwa koce na sofę, bo teraz mam i szary, i mam niebieski i one mi po prostu do niczego nie pasują. Także zobaczę w necie. Pamiętam, że miałam dwa koce czerwone, bo pamiętam, że kupiłam w tamtym roku. Ale gdzie one są? To ja nie mam zielonego pojęcia. I jeszcze muszę zacząć w tej kawałku sofy, <laughs> która jest na zewnątrz, bo coś mi się kojarzy, że tam mogło być. Zaraz zresztą pójdę, póki nie pada. Także to wszystko już jest zrobione. U góry tło, które miałam książkowe ze sobą, też już jest zmienione na świąteczne, także będę mogła co jakiś czas też Wam tam nagrywać, a nie tylko tutaj, wiecie, choinka, czy schody, czy właśnie te kalendarze. Także to wszystko jest zrobione. Oczywiście zrobiłam sobie zupę gyros. Słuchajcie, pytałyście się mnie, co to jest za zupa. Ja nie wiem, czy jest normalnie gdzieś przepis tej zupy. Na bank jest. Ja ją akurat robię z Thermomixa. Mega szybka, mega fajna. I na przykład ja, jak wiecie, mówiłam Wam nieraz, że mam problem z jedzeniem chleba, bo połowę wyrzucam tego chleba i ja nie jestem jakaś taka mega chlebowa. Chyba że chlebek jest taki mega świeży, który dopiero co kupiliśmy w sklepie, to taki zjem, wiecie, co pani pokroi, ale tak już na drugi dzień mnie już ten chleb przeraża. Także miałam trudności, co znaleźć do jedzenia. W tamtym tygodniu właśnie 2 dni miałam zupę gyros i w tygodniu sobie ugotowałam ogórkową.
A w Thermomixie, wiecie, to szybko schodzi i po prostu na pierwszą przerwę zamiast kromki chleba codziennie jadłam sobie zupę i byłam naprawdę fajnie, wytrzymywałam do drugiej przerwy te parę godzin, także to jest dla mnie najlepsze rozwiązanie. No i dzisiaj zrobiłam to samo, już mam garczek na 2 albo 3 dni, zobaczę, bo zjadłam jedną miskę. Nie pamiętam, na ile miałam ostatnio, bo wiem, że na pewno 2 dni niosłam do pracy, ale nie wiem, czy jadłam po pracy, czy nie tak samo. Także to mam zrobione. Na obiad mamy kupione wczoraj w Costco katsu chicken curry, także to jest bardzo szybkie, trzeba tylko włożyć do piekarnika. I zrobiłam babeczki. Tak, zrobiłam babeczki, użyłam tej polskiej polewy mlecznej, którą kupiłam jakiś czas temu. Bardzo, bardzo dobra. No i tyle. I słuchajcie, właśnie myślę, czy nie pójdę sobie do Ciucholandu i do Funciaka, właśnie zobaczyć za tym obrusem. U nas nie jest w sumie funciak, tylko Pound Stretcher to się nazywa. A w Ciucholandach czego szukam? Może jakiegoś oryginalnego, grubego sweterka. Nadal jeszcze chciałabym kilka bluz, ale takich zwykłych, prostych. Jeszcze nie wiem do końca, ale wiecie co, coś w takim deseń. Dzisiaj też mam na sobie w ogóle nową bluzę, którą kupiłam jakoś rok temu na przecenach w Primarku, chyba za 2 funty czy za funta. I ona jest troszkę krótsza, ale wiecie, ubrałam po prostu koszulkę czarną, bokserkę pod spód i fajnie to wygląda. I co najważniejsze, jest mi wygodnie. I patrzę też za Christmas jumper. Ja mam Christmas jumper w szafie, ale co roku chciałabym mieć nowy. Nie pamiętam, jaki miałam rok temu. W każdym bądź razie mam chyba z 2 lat temu, którego wiem, że nikt nie widział z tych ludzi, którzy są teraz w pracy, albo większość nie widziała. Także spokojnie mogłabym nim iść, ale jeżeli bym gdzieś znalazła jakiś, to bym sobie wzięła. Jeżeli właśnie chodzi o sukienkę jedną, to już znalazłam. Na Shein, tylko będę musiała zobaczyć jej wymiary i tak dalej i zobaczyć, czy ona jest na pewno ok. Chyba że znajdę gdzieś tutaj, wiecie, w Ciucholandzie faktycznie. I jest w jednym z Ciucholandów też jest dużo ozdób świątecznych, tylko że póki co nic jakby nie było takiego fajnego dla mnie, ale lubię tam chodzić i patrzeć, czy po prostu coś jest. Także takie sprawozdanie. W ogóle mówiłam Wam, pokazywałam Wam w poprzednim vlogu światełka, które kupiliśmy na choinkę, a ja jak poszłam do garażu szukać paru rzeczy, które chciałam tutaj postawić, to przypomniałam sobie, bo zobaczyłam pudełka, dwa nowe, dużych świateł. Jedno to jest aż 1200 światełek na choinkę, a drugie to są Outdoor Lights, które kupiłam po świętach na przecenie w Primarku. Włożyłam tam do tego pudła i o tym zapomniałam. Także mamy teraz dwa sets of lights, ale jedne z nich są outdoor, także w razie czego nawet z tyłu w ogrodzie sobie powiesimy. Jeszcze nie wiemy, zobaczymy, jak to będzie. Nie jestem pewna, czy dzisiaj ubierzemy tą choinkę. Ja miałam taki zamysł, ale powiem Wam, że już mi się w sumie nie chce, bo już tutaj pozmieniałam, tu pozmieniałam, tu pozmieniałam. I nie wiem, czy nie powiem Andre, że w niedzielę, jak będę w pracy, żeby wszystko mi tutaj przygotował, przywlókł, ustawił choinkę i ja wtedy po pracy zrelaksować się będę mogła, po prostu włączając sobie film i ubierając tą choinkę. Ale to jeszcze nie jest potwierdzone. Muszę się do końca też sama zdecydować i zobaczyć, jak to będzie.
Muszę też jechać do Luton, ale to właśnie dopiero jak Andre skończy pracę i dlatego mam właśnie tą godzinkę teraz wolną i chciałabym tak odpocząć trochę od książki i właśnie tak nie pada i się po prostu przejść i wrócić. Akurat byśmy pojechali wyprowadzić Maxa i Milę, także zobaczymy. Idę zaraz pogadać do Andrzeja i zapytam się, co on o tym sądzi. Miał mi też dzisiaj przyjść kalendarz. Dostałam wiadomość z Royal Mail między 10, nie, między 8 a 10 i to właśnie zaraz już jest taki jakby cut-off time, a dalej nikt nie przyszedł, no ale Andrzej może mi go odebrać, albo jak nie będzie słyszał, bo czasem, wiecie, on jest na jakimś callu z pracy, to mogą wrzucić gdzieś do drzwi albo dać do sąsiada, nie wiem, zobaczę. Także zobaczymy, co będzie. Zapraszam na vloga z soboty. Mam nadzieję, że nie będzie on 40-minutowy. Do później. Cześć, witam się z Wami już później. Jestem po Ciuchlandzie i po spacerze z pasterem i po przeczytaniu książki. Jest godzina 15:30. Poszłam na te Ciucholandy, słuchajcie, była tragedia, po prostu była tragedia. Były albo bardzo duże ciuchy, albo były bardzo małe ciuchy, albo były bardzo zniszczone ciuchy, albo były ciuchy, które po prostu nie były warte swojej ceny, bo w tych samych cenach można kupić gdzieś taniej. Ja zresztą sobie zaraz wejdę na stronie Wszystko po 5 funtów i zobaczę, co tam jest, bo przydałyby mi się pary butów jakieś na płaskim obcasie, ale nie trampki, także muszę zobaczyć. Ale kupiłam jedną rzecz, która mi się bardzo spodobała i jest inna i nie mam czegoś takiego w szafie. Jest to rzecz z Primarka. Ja zazwyczaj nie kupuję rzeczy z Primarka w Ciucholandach, ponieważ uważam to za bezsensowne, bo Primark jest taniej, często można dużo rzeczy kupić na promocji. Ale jak zobaczyłam tą rzecz, to wiedziałam, że to nie była jedna z tych rzeczy, które się kupuje za 5 funtów w Primarku. A mianowicie jest to swetr. To jest biały swetr, który praktycznie, nie, nie praktycznie, on w ogóle nie ma na sobie, jakby to powiedzieć, widać, że nie był noszony. On jest tak haftowany i on jest ogromny. To jest w ogóle, słuchajcie, XL-ka, a Primark w ogóle ma bardzo zawyżoną, zaniżoną numerację. Wiecie, że ja tam kupuję mniejszy rozmiar niż mam normalnie. Także jak jestem L-ką, to kupuję M-kę i nawet S-kę i się spokojnie to mieszczę, bo jednak oni mają jakieś wielgaśne te ciuchy. Także extra large jest mega duże, ale ja ją kupiłam jako sukienkę i będę ją nosić z grubym pasem. Będę sobie tutaj, wiecie, regulować, żeby tą talię zrobić i ona nadal będzie oversize. Tutaj będzie, tu, ale wygląda bardzo fajnie, bo już sobie ją mierzyłam. I to jest taki sweter, o. I on mi jest do samych kolan, słuchajcie, to jest taki cieplusi, milusi. I on kosztował 4 funty. I co jak co, mimo tego, że Primark, uważam, że fajnie było go kupić, gdzieś na pewno w przebitkach, nie w tym vlogu oczywiście, ale może nawet w świątecznym mnie zobaczycie w tym właśnie swetrze. No i jak wróciłam z ciucha, naprawdę nic nie było. Poszłam do tego Pound Stretchera, a tam były takie ceny, słuchajcie, za tak dziadowską quality, za jakieś koce, za wszystko, że po prostu mówię, no nie, to jest w ogóle porażka.
Wróciłam do domu i w ogóle dostałam takiego zaćmienia, że tak powiem, bardzo się słabo czułam, czułam, że spałam tylko 2 godziny, ale na szczęście mi to przeszło. Pojechaliśmy do mojej mamy, znaczy do mojej mamy, do domu moich rodziców, wyprowadziłam dzieciaki, Maxa i Milę i potem mieliśmy jechać do Funciaka, ale były takie korki w Luton, że mówimy nie, bo my będziemy 3 godziny później w domu. Wróciliśmy, zapakowaliśmy młodego i pojechaliśmy porzucać mu piłkę, także wygonił się i znowu jest zmęczony wielce. <laughs> Leży już na swoim łóżku. Ja zanim wyszłam, włączyłam sobie gorącą wodę. Andre zaraz jedzie na czwartą, ma masaż, także ma 27 minut. Oczywiście jak zawsze się spóźni. Ale mi się wydaje, że oni piszą mu na czwartą, a wpisują, że tak naprawdę będzie 4:15, bez kitu, bo on nigdy chyba nie jest ten czas. Także będę się zaraz kąpać z książkami, o których Wam zresztą zaraz opowiem, bo przeczytałam 3. Także powiem Wam, ten miesiąc jest bardzo dla mnie dobry. Zaczęłam bardzo dobrze, ponieważ miałam urlop, także dużo czytałam. I teraz też jakoś papa. I teraz też sporo czytam. A jak wiecie, mówiłam Wam, Hotel Paradise się mi skończył. Skończyło mi się Grey's Anatomy, skończyło mi się Station 19, także Station 19 i Grey's Anatomy mają być dopiero w lutym, także parę miesięcy. Do tego też przyjaciółki i to są 4 godziny w tygodniu, które zyskałam i których nie zamierzam inwestować w żadne nowe seriale. Jedyne, co oglądam, to oczywiście serię Glow Up, o której Wam mówiłam, makijaże, bo po prostu uwielbiam, ale ja ją głównie oglądam na Echo u mnie w kuchni, bo wiecie, mam to Echo z ekranem i tam właśnie jak gotuję, zmywam, to tam sobie oglądam to. I jedyny serial, do którego wróciłam, bo jest drugi sezon, to jest Skazana. Słuchajcie, ci, co z Was oglądali na playerze drugi odcinek, to po prostu ja uważam, przysięgam Wam, że to jest najlepszy polski serial. To, jak one grają, mówię one, bo tam głównie grają kobiety, to jest po prostu petarda. Ja uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Musicie sobie Skazaną oglądnąć, naprawdę. Mówiłam to chyba w 2 vlogi temu, mówię to ponownie, bo nie znajdziecie lepszego serialu. Ja teraz w tym odcinku drugim byłam tak wkurzona momentami, końcówka po prostu miałam ciary, a na ślubie po prostu się popłakałam. Nie będę mówić dlaczego, te z Was, które oglądały, wiedzą. Także naprawdę i więcej nie oglądam nowych rzeczy, po prostu się nie wkręcam, bo chcę więcej czytać. Kolejna rzecz, do książek sobie przejdziemy później. Nie byłabym sobą, gdybym nie zrobiła w sobotę mini demka, ale mamy bardzo mało rzeczy, jak na mnie, jak na sobotę po całym tygodniu używania rzeczy, to jakoś mało rzeczy mi się pokończyło. Jedną z rzeczy to jest shower gel, pokazywałam Wam jakoś ostatnio we vlogu, że właśnie sobie kupiłam, bo mi się skończył, tylko kupiłam pomarańczowy, a ten był różowy. One nie pachną jakoś mocno, ale mi chodzi o to, że one faktycznie tą wodę kolorują i są bąbelki i nie wysuszają mi skóry, a to jest dla mnie najważniejsze. No i są tanie, funta za litrę, praktycznie to jest 950 ml, no to tutaj naprawdę nie da się iść źle.
Kolejną rzecz, którą zużyłam, to była Be Beauty i to była sól, którą przywiózł mi tato. Pięknie pachniała, faktycznie wanna robiła się fioletowa. Ja, gdyby one były tutaj w Anglii, na pewno bym je kupowała. Kolejną rzeczą, którą zużyłam, to było No Bay i to była maska do włosów, którą dostałam w którymś pudełku adwentowym, bo myślę o kalendarzach, w pudełku Beauty. Jak wiecie, ja lubię testować różne marki szamponów, ponieważ one są, nie sięgnęłabym po nie normalnie, bo są drogie i powiem Wam, że ta maska w porównaniu na przykład z maską Garniera, której ja bardzo lubię, była dużo gorsza. Nie była zła, ale w porównaniu była dużo gorsza. Właśnie dlatego na przykład mi się plątały włosy. Po masce Garniera nie plątają mi się włosy. Także fajnie, że mogłam przetestować, ale na pewno nie kupię firmy No Bay po raz kolejny. Kolejną rzeczą, którą zużyłam, to były kolejne kulki i to były te czekoladowe kulki z cynamonem. Niestety jak byłam teraz ostatnio w Euromarkecie u nas w Luton, to ich nie było, a szkoda, bo one kosztują tylko 2,89, także cena jest naprawdę fajna. Pamiętam, że jeszcze 2 lata temu chyba, jak byłam w tym Superb, w polskiej drogerii w Londynie, to tam płaciłam chyba po 4 funty za nie, także cena super. Ja uwielbiam ten zapach, no ale niestety już mi się skończyło. I zostały, słuchajcie, same maski. Zużyłam 3 w płachcie i 3 w kremie. Maska kojąca z glinką różową Ziaja. Ja po prostu uważam, że te maseczki są poprawne, ale nic poza tym. Oczyszczająca z glinką szarą, tak samo bardzo poprawna. Maska peeling wygładzająca z węglem i białą glinką z Skin in the City. I ta na przykład już była dużo lepsza niż te dwie. Też nie było efektu wow, ale coś czułam, że zrobiło dla tej mojej skóry dobrego, a przy tych po prostu się poczułam, jakbym nałożyła krem i go zmyła. Ale ta była ok. I kolejne maski, to są 3 maski, została mi jeszcze jedna zebra i to jest firma Sense. Jak pamiętacie, ja sobie kupiłam je w zestawie 4 masek i taka opaska. Te z Was, które mają mnie na Instagramie, widziały zdjęcie właśnie w tej opasce i do tego jest dopasowana, w tej masce i do tego jest dopasowana opaska. I powiem Wam, że te maski są gorsze od masek Face Fact, to na pewno są gorsze, co nie znaczy, że są złe. Po prostu dla mnie marka Face Fact ma najlepsze maski i najtańsze maski i naprawdę wszystkim je polecam. Te są dobre, bardzo dobre bym powiedziała, ale nie są rewelacyjne tak jak Face Fact, chociaż te dwie były dużo lepsze niż ta. Ta była niby nawilżająca i było to nawilżenie, ale bardzo minimalne, a w tych dwóch było już zdecydowanie lepiej i ta skóra była świetnie nawilżona. Maska miała świetny, mocny nadruk, dało się od razu stwierdzić, jakim jesteśmy zwierzęciem, z jakiej skóry. Zresztą widziałyście na Instagramie, także Myślę, że naprawdę fajnie to wyglądało. Została mi, tak jak mówię, tylko zebra. Niedługo już będziemy testować świąteczne maseczki, ale to jeszcze troszeczkę. I właśnie, słuchajcie, jestem zadowolona, że już wykańczam te maski, ponieważ mam dość sporo słoiczków maseczek, które nie będą maseczkami jednorazowymi i one po prostu leżą, a to są maseczki niektórych naprawdę drogich firm i fajnie by było je przetestować, a ja ciągle tylko to i to i to. Także może właśnie dzisiaj sobie jakiś słoiczek otworzę i przetestuję jakąś słoiczkową, tak myślę. Także 6 masek zrobionych w tygodniu. Na 7 dni myślę, że jest to całkiem fajny wynik. Tylko jeden dzień bez maski. A teraz idziemy! Teraz idziemy w stronę książek. Patrzcie się, dopiero Andre wyszedł, a już mi pisze wiadomość. It looks like we choose a good time to take Buster for a walk. It's a, oh wow. Napisał mi, że dobry czas wybraliśmy na spacer z Busterem, bo już pada. No już też ciemno się robi, także no. Dobra, pierwszą książkę, którą przeczytałam w tym tygodniu, jakby to powiedzieć, bo tak myślę, bo ja Wam co sobotę mówię, co czytałam. To jest książka, którą zaczęłam czytać w sobotę tydzień temu i jest to Anna Wolf i to jest Oblicze gangstera, to była część piąta braci Tarasow. Ja wszystkie te części uwielbiam, książki się czyta bardzo fajnie. Wiecie, że ja uwielbiam mafię, jeżeli chodzi o erotyki, to mafia jest dla mnie number one. Także mega fajna książka, mega się czytało i oczywiście to nie jest koniec serii. Czekam na kolejną. Z jednej strony się cieszę, że tak późno się zorientowałam, że ta książka wyszła chyba z 2 miesiące temu, bo dzięki temu muszę krócej czekać na kolejną część. Ale właśnie dlatego muszę wyczyścić tego Instagrama, bo mam wszystkich autorów polskich, których lubię na Instagramie i czasem właśnie ich posty mi uciekają i nie widzę tego, że wydali nową książkę. Także Oblicze gangstera dla mnie było 10 na 10. I kolejną książkę, którą przeczytałam, ale tu już sobie wejdę na Instagram, to jest Marcel Moss. I to była druga część książki. Nie pamiętam jaki, już nie pamiętam, jaki był pierwszy tytuł, ale Nasz pierwszy rok jest to druga książka, kontynuacja. Może gdzieś tu było napisana. Nie jest napisane. W każdym bądź razie osoby, które pamiętają, które mnie mocno oglądają, wiedzą, że pierwsza część książki dostała ode mnie 10 na 10. Była to przepiękna dla mnie książka. 90% czasu czytając tą książkę po prostu płakałam. Była bardzo głęboka, bardzo dawała do myślenia i była po prostu, no była cudowna. Więc jak sięgnęłam po drugą część, moja barierka była już wysoko podniesiona. I troszeczkę w tej książce przeszkadzało mi to, że bohater jest jakby w wersji teraz to się dzieje. Nie będę Wam mówić, co się stało. Ciężko jest to wytłumaczyć, bo nie chcę Wam spoilerować, jeżeli nie czytaliście pierwszej książki, ale jakby dzieje się rzecz teraz w tej drugiej książce i w alternatywnej rzeczywistości. I ta książka już nie wywołała we mnie tylu emocji, praktycznie nie chciało mi się płakać, nie było żadnych emocji. Chociaż muszę powiedzieć, że na sam koniec faktycznie Popłakałam się i faktycznie już tam się coś działo i książka była bardzo fajna, super się czytało, ale uważam, że za dużo, za wysoko podniosłam sobie poprzeczkę. Jestem ciekawa, jakie jest Wasze zdanie, bo wiem, że kilka z Was nawet mi pisało, że Sylwka, weź, bo jest druga część tej książki, bo czytałyście pierwszą. Jestem mega ciekawa, jakie są Wasze wrażenia, ale uważam, że pierwsza była zdecydowanie lepsza. I mam coś przeczucie, że powstanie książka trzecia. Dajcie znać oczywiście, co Wy myślicie. I kolejna książka, którą przeczytałam, to było chyba Narzeczony na miesiąc. To jest ta książka, którą skończyłam dzisiaj. Ja ją zaczęłam i skończyłam dzisiaj, bo ona nie była wcale gruba. Tak, Narzeczony na miesiąc Whitney J. Wydaje mi się, że czytałam różne książki już tej pani. Książka była bardzo fajna, książka była bardzo lekka. Na takie coś, że wstałam o 3 rano i po prostu chciałam się zrelaksować. Idealna, ale ona nie była ambitna, ona nie była wow, była tak przewidywalna, że to jest po prostu głowa mała, bo wiele erotyków właśnie jest podobnych, że jest właśnie tematyka, że ktoś podpisuje jakiś papier, bo żeby dostać spadek, musi się zaręczyć i potem oczywiście z tej fałszywej miłości powstaje prawdziwa miłość i to jest tak przewidywalne, że tylko to mi się nie podobało, ale ona była krótka, ona była szybka, także jest ok, jeszcze nie dałam recenzji na Instagrama, będę ją pisać w kąpieli, ale myślę, że dam jej tak z 7 na 10 albo 6,5, 6,5 na 10 za tą właśnie przewidywalność, bo po prostu nic się tam nie działo, tam było wszystko bardzo po prostej linii. W momencie, kiedy jakby się pokłócili, to to były 3 kartki, już było wszystko ok. Także to troszeczkę było za bardzo. Ale teraz czytam, odkryłam, że znowu jest kolejna książka i już Wam patrzę. Autorki Agnieszka Siepielska, przepraszam. I teraz czytam Piekło Hulka. I ja czytałam pierwszą część, która mi się tak strasznie podoba, a teraz zobaczyłam, że nie dość, że jest druga, to jest też trzecia, także super. I już jestem w połowie tej drugiej, bo tak się nie mogłam oderwać. I teraz jak pójdę do kąpieli, to będę czytać dalej. Jedyne, dlaczego przestałam czytać, bo po prostu od rana czytałam i siadł mi Kindle. Także fajnie, cieszę się i bo już w sumie przeczytałam na listopad, powiem Wam, 10 książek, także to jest bardzo dobrze, 10 książek, a mamy 19 listopad, także jest ekstra. No i co? Andrzej mówi, żebym, słuchajcie, usunęła tutaj wszystko i że on tą choinkę dzisiaj mi tu postawi, ale ja nie wiem, czy mi się chce ją dekorować, bo u nas jest tak, że on po prostu wyciąga, rozstawia, daje światełka, a ja zajmuję się całą dekoracją. Z drugiej strony no, nie zamęczę się za bardzo dekorując choinkę, bo włączę sobie serial i będę ją dekorować, więc nie wiem, co mam zrobić. Może wyjdzie w praniu, tak myślę. Po prostu pójdę się wykąpać, bo ja też czasem mam tak, że myślę, że będę się kąpać 5 godzin, a po pół godzinie mi się nudzi i wiecie, i wychodzę z wanny, ale chciałabym też nadrobić, albo nie, nie wezmę książki ze sobą do wanny, bo chcę nadrobić komentarze wszystkie, a tego jest sporo, także wezmę laptopa, serial Cicho bądź. Serial, drinka. Zapomniałam, że wczoraj kupiłam sobie drinka. Cosmopolitan, już takiego rozrobionego. Tak, drink, YouTube i film. Tak, idę. Tak myślę, że tak zrobię. Także choinka, nie wiem, dowiecie się w tygodniu, czy zrobiłam tą choinkę, czy nie, bo myślę, że w tygodniu jakoś będę Wam nagrywać vloga, bo mam nagrany materiał do środy, bo jeden filmik zobaczycie w poniedziałek, a ten zobaczycie w środę, tak, czyli będę potrzebować kolejny filmik na piątek, a w czwartek pracuję. Powiem Wam, że ja się tak boję, tak się boję, jak Wy to już oglądacie, no to mam tylko jeszcze jutro. Staram się nie myśleć o tym, że w ogóle mam te nadgodziny i skupić się na tym, że po prostu muszę iść do przodu, skończyć te 4 dni. W tym tygodniu też w środę nie prowadzę, także powinno być łatwiej, bo będę jakby pomocnikiem mojego drugiego kierownika. Dla tych, co są nowi, bo u nas to działa tak, że ja mam zmianę niedziela, środa, on ma zmianę środa, sobota. On będzie miał nadgodziny w niedzielę, ja będę miała zazwyczaj nadgodziny w czwartek i wtedy się nachodzimy i jedno z nas prowadzi całą zmianę, a drugie pomaga tej osobie. Także jest zawsze troszeczkę lepiej, bo tak na radiu chociaż was nie wołają. No i fajnie jest mieć ten ekstra support, bo tak jak Wam mówiłam, albo to było w tym filmie, albo w poprzednim. Jednak jest ciężko, jak jest tyle ludzi i jesteście sami ze swoim menadżerem, który często jest wołany też na meetingi i zostajecie po prostu sami przez większość dnia. Także super, że będzie ktoś, kto mi pomoże, szczególnie, że on na tym dziale jest dużo, dużo bardziej doświadczony, bo on jest na tym dziale ponad 3 lata, tak myślę. Także fajnie i w ogóle to jest chłopak, który razem ze swoją żoną byli z nami w Devon 2 lata temu. Teraz w styczniu będzie 3 lata chyba już. Kiedy był Brexit? Tak, 3 lata już będzie. 3 lata temu właśnie w styczniu byli z nami w Devon i byli świadkami naszych zaręczyn, także jakaś tam znajomość poza pracą też jest. No i co? Teraz już nie przedłużam, nie mówię nic więcej. Idę sobie nalać drinka, idę się kąpać, idę odpisywać na Wasze komentarze. Dziękuję naprawdę, że jesteście. Oglądalność jest naprawdę spoko. Tak jak Wam mówiłam, jak ja mam te 300, to ja jestem zadowolona i nie będę tutaj Wam płakać, nie będę Wam narzekać, bo to jest taka moja liczba, że jak widzę, że chociaż jest te 300, chociaż 300 u mnie ostatnio nie ma, takie 350 to jest taki mark, niektóre filmy nawet dochodzą na 400, to ja jestem naprawdę, naprawdę zadowolona i dziękuję Wam z całego serca, bo powiem Wam, czyściłam sobie YouTube'a i mam wiele filmików, wiele osób, które na przykład nie zamieściły nic już przez rok czasu, przez 9-8 miesięcy. Ja usuwam te osoby, bo ja mam, za dużo razy mi się pojawia, że mam jakieś filmy do nadrobienia. I na przykład patrzyłam, że ktoś ma, powiedzmy dzisiaj dziewczyna miała 7000 subskrypcji, film miała wyświetleń 2,5 tysiąca, a miała 4 komentarze.
A zobaczcie sobie pod moimi filmami, ile ja mam komentarzy. To jest po prostu bajka, to jest po prostu niesamowite. Ja myślę, że nie... Ja jak patrzę, to naprawdę mi się wydaje, że ja jestem jedną z niewielu osób z tych małych youtuberów, które ma aż tyle komentarzy. Także dziękuję Wam. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ciekawe, jak to będzie we vlogmasach. Ja pamiętam, że w tamtym roku vlogmasy przyniosły mi sporo nowych osób. Może nie sporo, ale jak na mój kanał sporo, bo z 20 osób. Także może będzie i tym razem, tak? Bo tak troszeczkę szły mi te subskrypcje teraz do góry, a teraz stanęły. Także mam nadzieję, że w grudniu coś tam się ruszy. Będę musiała sobie chyba jakiś stoper w ogóle robić, bo ja sobie planuję filmy 10-minutowe, a ja składam później, wychodzi 29. Także to jest taka moja liczba magiczna. Ostatnio 29 minut, jak pies strzelił zawsze. Zawsze. Także będę musiała się powstrzymywać, bo wiem, jak ciężko jest w grudniu. Wiem, że macie nas dużo do oglądania. Zresztą ja też oglądam inne dziewczyny. Także naprawdę będę się starać streszczać jak najszybciej. Myślę, że będzie lepiej w tym roku też pod tym względem, że mam mniej kalendarzy niż rok wcześniej, także oglądania będzie mniej. W ogóle mam w koszyku kalendarz z Debenhamsa. Mam, nie będę Was kłamać, mam. I co 5 minut zmieniam zdanie, czego kupować, czego nie kupować, kupować, czego nie kupować. Nie patrzyłam super dokładnie, co jest w środku, ale patrzyłam mniej więcej. I są niektóre fajne produkty, bo widziałam tam dwa produkty, dwa małe perfumiki. Ale właśnie tam na przykład jest to Pał Pał. Jak ja widzę Pał Pał, to już mi się odniechciewa. I zaraz sobie myślę, że za 50 funtów to ja mogę mieć parę na przykład random boxów z jakiejś strony. Nie wiem, myślę, ale tak sobie myślę, patrząc na ten stół, że tu już nie ma w sumie miejsca na kalendarze, więc chyba się jednak powstrzymam. No ale zobaczycie, wiecie, jak to ze mną jest. Mówię Wam, że nie, a godzinę później wchodzę na stronę i kupuję, także... A teraz już naprawdę kończę, bo tylko przedłużam. Buziaki, papa, dzięki, że jesteście.